Cześć, witam Was na kolejnej lekcji religii. Moi drodzy, dzisiaj chcę poruszyć temat Kościoła. Ukłony dla Jarka. <laughs> Kościół w Mrągowie wymyślił coś, co, nie wiem, zakrawa na średniowiecze, no, chyba tak, no tak mi się wydaje. W Mrągowie odprawiane są msze w intencji unicestwienia urządzeń, czyli nadajników 5G. I tak się zastanawiam, czy następne modły będą, nie wiem, w intencji unicestwienia opon zimowych, zdrowej żywności, siatkówki kobiet, czy nie wiem czego tam jeszcze, LGBT. No ale przejdźmy do konkretów. W parafii, nie wiem, świętego Rafała Kalinowskiego w Mrągowie parafianie modlą się nie tylko za dusze swoich zmarłych, no ale także za unicestwienie urządzeń i wież nowoczesnej technologii 5G. Na stronie parafii nie jest napisane, kto i dlaczego zamówił taką intencję mszy. Wiadomo jednak, że nabożeństwo w tej intencji odbywa się od poniedziałku do niedzieli. No i powiem wam tak, no może gdyby to nie było prawdziwe, to może i by było śmieszne, ale powiem wam, że długo się zastanawiałem nad tym, jak to w ogóle skomentować. Przypomnę tylko, że technologia 5G to następczyni technologii 4G. Inaczej technologia mobilna. Technologia 5G pozwoli nam uzyskać m.in. szybszy dostęp do internetu. Trudno jest generalnie ustalić, dlaczego parafianom przeszkadza nowa wersja tej technologii.
Proboszcz zapowiedział, że więcej podobnych mszy nie odprawi. Kuria archidiecezji warmińskiej podobno przeprowadziła z proboszczem tą rozmowę i może dlatego, no, tak czy siak, witamy w średniowieczu. Zamawiający tę mszę to dwoje prywatnych ludzi z Mrągowa. Te intencje zostały trochę opacznie zrozumiane, źle zapisane. Nie chodziło o samą technologię, ale o zagrożenie, jakie ona niesie ze sobą, powiedział Polskiej Agencji Prasowej proboszcz Robert Kalinowski. Stwierdził, że każda technologia niesie za sobą zło. No tu chyba nie ma co komentować tych słów akurat, nie? Dopytywany, co ma na myśli, doprecyzował, że chodzi o treści przekazywane za pomocą tego rodzaju technologii, na przykład treści pornograficzne dostępne w internecie. Sam internet nie jest zły, ale jest w nim mnóstwo złych treści, powiedział proboszcz i dodał, że w zamyśle zamawiających tę mszę chodziło właśnie o tego rodzaju zagrożenia. A powiem wam, że to jest takie dość ciekawe, bo ci wszyscy sukienkowcy, pedofile mają całkiem, jak się okazuje, pokaźne zbiory, którymi się wymieniają, ściągają z internetu pornografii dziecięcej. Czyli dla tych księży ta technologia 5G jest całkiem, że tak powiem, błogosławiona. Z tego też tak chyba wychodzi, że niektórzy księża no, najwyraźniej nie mogą pełnić swojej, nazwijmy to, misji bez tego wyimaginowanego wroga, którego należy unicestwić, by bronić te swoje owieczki. No, bez wrogów no, nie ma wiary. Tak w ogóle to jest tak, no <laughs> powiem wam, dość dziwne jak dla mnie, że ten lokalny proboszcz w ogóle przyjął tę intencję. Ale to też jemu wystawia taką, no można powiedzieć, laurkę, no trochę smutną, tak mi się wydaje, tą laurkę, no bo no trochę się Ksiądz ośmieszył, no jakby na to nie patrzeć. Powiem wam tak, no moi drodzy, mamy XXI wiek. W kościele ciągle gliniane figurki, jakieś zabobony, walka z jakimś, nie wiem, wymyślonym wrogiem. Dla mnie tak trochę to jest, powiem wam, niepojęte, jak religia niszczy i no, poniża człowieka, no, ogłupia generalnie. Jak powiedział rzecznik Kurii Metropolitalnej w Olsztynie, ksiądz doktor Marek Sawicki, to jest świeża sytuacja, ale już się na nią zareagowaliśmy. Z proboszczem została przeprowadzona rozmowa, jest oczywistym, że takich intencji mszalnych nie powinno się przyjmować. W kościele świętego Rafała Kalinowskiego w ostatnich dniach odprawiono już takie trzy msze święte o unicestwienie urządzeń i wież nowoczesnej technologii 5G. Zdjęcia z ogłoszeń obiegły w sumie już cały chyba internet z intencjami mszalnymi tej parafii. No i no nie ukrywam, z tego co widziałem, to wywołują lawinę komentarzy, ale też i no, śmiechu, no bo z tego chyba tylko wypada się śmiać, bo lub współczuć temu proboszczowi, no tak ciasnego umysłu. Tak jak wspominałem, proboszcz Kaniowski zapowiedział, że te intencje mszalne zostaną zmienione. Sam zamawiający wycofał się z tego, rozmawialiśmy i zrozumiał, że jest to trochę opacznie sformułowane. Nie podaje tak naprawdę intencji, jaką miał zamieszczający tę mszę, powiedział proboszcz. No nie wiem, chyba więcej tutaj no, nic nie można dodać, bo no cóż tu więcej dodawać, no. Głupota, zacofanie, średniowiecze, ogłupianie ludzi, no. Nie wiem, ale myślę, że no chyba na tym zakończę ten filmik. No chciałem się z nim z wami podzielić, bo powiem wam, że no głupota ludzka nie przestaje mnie zaskakiwać. Także na tym zakończę. Jak zawsze bardzo dziękuję wam za udzielanie się, komentowanie, subowanie, za to, że jesteście. Trzymajcie się, do następnego filmiku. Cześć!